Dzień dobry, moi kochani. Wielkie miasta Europy, Paryż i Londyn. To temat dzisiejszej lekcji. Moi kochani, Paryż, Londyn to dwie metropolie leżące blisko siebie. I są to miasta, które jeszcze jakiś czas temu były największymi miastami na świecie. W dobie zmieniającego i rozrastającego się świata już największymi miastami nie są, ale są największymi miastami Europy i są bardzo ważnymi ośrodkami światowymi. Natomiast, będąc do końca szczerym, to największym miastem Europy jest Moskwa. Moskwa, Paryż i Londyn. Trzy największe miasta Europy. Ale kiedy te miasta porównamy z miastami na świecie, tymi właśnie rozrastającymi się, to wcale tak dobrze nie wyglądamy. A kiedy znowu Warszawę, nasze największe miasto, porównamy z Paryżem czy Londynem, to my wyglądamy, moi kochani, jeszcze słabiej. A zobaczmy, jak to wygląda na diagramie. No i proszę bardzo, w 2017 roku największym miastem świata jest Tokio z liczbą ludności bliskiej liczbie ludności Polski. Następnie zobaczcie Delhi w Indiach, Szanghaj w Chinach, Meksyk, São Paulo w Brazylii, Mumbai w Indiach czy Kair w Egipcie. Nie ma tutaj miast europejskich, bo najmniejsze z tych to blisko 20-milionowe. Natomiast największe miasta Europy to, jak już powiedzieliśmy, Moskwa, Paryż, Londyn. I zobaczcie, gdzie jest Warszawa. Kilkakrotnie mniejsza od największych miast Europy, które nawet nie są w czołówce największych miast świata. Miasta europejskie się cały czas intensywnie rozrastają. Pamiętajmy, że około 3/4 ludności Europy mieszka w miastach. No to zastanówmy się, co takiego sprawia, że ludzie chcą mieszkać w miastach i co ich do tych miast przyciąga. Chyba wygodniejsze życie. Moi kochani, jeżeli chcemy dostać się do specjalisty, to jeżeli porównacie tam, gdzie mieszkacie, to domyślamy się, że łatwiej dostać się do jakiegoś specjalisty wyszukanej specjalności medycznej, nie wiem, na przykład, nic mi do głowy nie przychodzi. Na przykład endokrynologa w większym mieście niż w małym miasteczku czy na wsi. Dalej, proszę Państwa, jeżeli chcemy się uczyć języka, no to na przykład mandaryńskiego, to raczej szkołę takiego języka znajdziemy w wielkim mieście, a w małym miasteczku, nie daj Boże na wsi, raczej nie znajdziemy. Jeżeli będziemy chcieli uprawiać jakąś dyscyplinę sportu, nie wiem, może chodzić na taniec brzucha, to okaże się, że w kilkudziesięciotysięcznym mieście takiego kursu nie ma, ale większych już są, więc w mieście po prostu się wygodniej żyje. Dlaczego? Bo mamy lepszy dostęp do służby zdrowia, lepszy dostęp do uczelni wyższych. No proszę Państwa, jeżeli ja będę chciała studiować medycynę, to raczej w małym mieście czy miasteczku ja tego nie będę robiła, muszę jechać do dużego miasta. No właśnie, czyli lepszy dostęp do uczelni wyższych, do dóbr kultury, do teatrów, do galerii, do właśnie różnych instytucji, które organizują jakieś kursy, szkolenia. To wszystko jest w większym mieście. Moi kochani, w mieście dużym mamy łatwiejszą komunikację, bo nie tylko mamy autobusy, ale mamy i tramwaje. W Warszawie mamy metro na przykład, tak? Mamy wiele sieci, które przewożą osoby indywidualne, czyli firm z taksówkami. Nie wiem, jak to powiedzieć. Więc moi kochani, doskonale już wiemy, że w miastach wygodniej się żyje. Ale z drugiej strony intensywna, duża liczba ludzi w mieście, intensywny ruch uliczny sprawia, że w mieście jest gorsza jakość powietrza, trudniej o wodę. Pod miastami tworzą się tak zwane leje depresyjne, czyli woda jest wypompowywana podziemna i tej wody jest deficyt, trzeba ją uzdatniać. Jest problem z nadmierną ilością śmieci, z oczyszczaniem powietrza, jak już powiedziałam. Więc miasto ma swoje plusy, ale ma swoje minusy. Ale mimo to do tego miasta ludzie generalnie się garną. Czym takim wyróżniają się te dwa miasta, Paryż i Londyn? Moi kochani, są to metropolie światowe, czyli tak naprawdę ośrodki o międzynarodowym znaczeniu kulturalnym, gospodarczym, handlowym, przemysłowym. Znajdują się tam dzielnice biznesowe i odgrywają ważną rolę nie tylko w Europie, ale właśnie i na świecie. Są w Europie ważnymi węzłami komunikacyjnymi. Musimy wiedzieć, że największe lotnisko w Europie to lotnisko Heathrow w Londynie i to jedno z wielu lotnisk, które są w Londynie. Natomiast drugie najważniejsze lotnisko to lotnisko Charles de Gaulle w Paryżu. A więc, jak już powiedziałam, bardzo ważne ośrodki. I teraz są to również miasta wielokulturowe. Jak już powiedziałam wcześniej, że Europy, historię i historię świata widać w Europie. Europa miała dużo kolonii, kraje europejskie miały dużo kolonii. I na przykład Francja miała kolonię chociażby w Afryce i tutaj jest dużo mieszkańców pochodzących z Afryki, czyli czarnego koloru skóry, jak również z basenu Morza Karaibskiego. Natomiast z kolei w Londynie mieszka dużo Azjatów, a dokładnie mieszkańców Indii chociażby, tak? Dlatego, że Indie były kolonią brytyjską. Co jeszcze bardzo ciekawe, musimy wiedzieć, że te dwie metropolie Oddziela kanał La Manche, bo nie zapominajmy, że Wielka Brytania to wyspa. I moi kochani, pod kanałem La Manche jest tunel, który łączy ze sobą Wielką Brytanię i Francję. Oczywiście nie jest to tunel drogowy, czyli to nie jest tak, że wjeżdżamy sobie do tunelu i przejeżdżamy. Jest to tunel kolejowy, czyli są pociągi, ale na te pociągi można załadować samochody i samochód, będąc w pociągu, jest przewożony pod kanałem La Manche. Bardzo ciekawe. Paryż i Londyn są to miasta, które leżą w dolinach, leżą nad rzekami. Paryż leży nad Sekwaną, a Londyn leży nad Tamizą. Są to miasta duże, gęsto zabudowane. Przyjrzyjmy się mapom. Zarówno Paryż, jak i Londyn z miastami przyległymi tworzą zespoły miejskie. I teraz ciekawa sprawa w Paryżu polega na tym, że, proszę Państwa, widzimy, że granice administracyjne Paryża to jest to. Natomiast Paryż, zobaczcie, nazwa jakby wychodzi poza granice administracyjne. Tak, od dłuższego czasu Paryż nie zmienia swoich granic administracyjnych, mimo że miasto w naturalny sposób się rozrasta. Więc prawdziwy Paryż to jest tylko ta niewielka część centralna, natomiast to, co my nazywamy Paryżem, to jest potężny zespół miejski. Londyn z kolei, jak widzimy, jego granice administracyjne są, jakby nadążają i miasto się rozszerza, więc jest to znacznie, przynajmniej teoretycznie, większe miasto. I jak widzimy, chyba Paryż jest bardziej chaotyczny, natomiast Londyn ma pięknie wykonaną obwodnicę naokoło swojego miasta. I pamiętajmy, jak i Paryż, tak i Londyn z miastami naokoło tworzą zespoły miejskie, bo musimy mieć świadomość, że ludzie, którzy mieszkają w tych miasteczkach naokoło, to prawdopodobnie ich życie związane jest z Londynem. Oni tu jeżdżą do pracy, może do szkoły, na zakupy, więc takie zespoły nazywamy aglomeracjami. Mamy aglomerację Londynu i Paryża. Jak już powiedziałam, Londyn i Paryż to dwa wielkie miasta Europy, które odgrywają bardzo dużą rolę w światowym handlu, biznesie, gospodarce i kulturze. Te miasta cały czas się rozwijają, natomiast każdy z nich kojarzymy z czymś innym. Londyn będziemy kojarzyć z finansami, z biznesem, z handlem, natomiast Paryż, no stolica kultury, stolica mody, jakieś ważne wydarzenia w świecie artystycznym. No to po kolei. Proszę Państwa, w Londynie są siedziby najważniejszych banków, najważniejszych firm ubezpieczeniowych, kancelarii prawnych. W Londynie znajduje się największa giełda papierów wartościowych w Europie. Moi kochani, w Londynie jest słynna dzielnica City, gdzie właśnie znajdują się siedziby najważniejszych międzynarodowych firm. Tutaj również wydawane są najważniejsze czasopisma w świecie ekonomii, w świecie biznesu. Financial Times i The Economist.
To Londyn. Co z kolei reprezentuje Paryż. Paryż to światowa stolica kultury. Od dawna tutaj artyści upodobali sobie Paryż i wiemy, że dzielnica Montmartre to dzielnica, w której chociażby mieszkał nasz Chopin, czy mieszkał Pablo Picasso, malarz, czy Vincent van Gogh. Oczywiście w tym mieście są piękne muzea, w Londynie zresztą też, ale w Paryżu na pewno wszyscy kojarzą Louvre czy d'Orsay. Natomiast nie zapominajmy, że o Paryżu mówi się, że to jest światowa stolica mody. Tutaj powstały pierwsze domy mody Coco Chanel czy Christiana Diora. Mnie właśnie też Paryż kojarzy się z perfumami z tego to właśnie powodu. No i nie zapominajmy, że w Paryżu są prezentowane nowe kreacje, czyli po prostu odbywają się pokazy mody. Co jeszcze jest ważnego? Musimy pamiętać, że Paryż i Londyn to bardzo ważne stolice turystyczne. Musimy wiedzieć, że co roku przyjeżdżają tam rzesze turystów i wcale się nie dziwimy dlaczego. Ponieważ są to miasta bardzo stare, powstały około 2000 lat temu, w związku z tym mają bardzo ważne zabytki świadczące o historii tych miast. I tak na przykład oprócz muzeum w Paryżu mamy słynną wieżę Eiffla, mamy katedrę Notre Dame, która niestety niedawno uległa pożarowi, ale jest odbudowywana. Mamy Wersal pod Paryżem, czyli zespół pałacowo-ogrodowy. Natomiast Londyn, proszę Państwa, parlament ze słynnym Big Benem, czyli wieżą, na której jest zegar, Pałac Westminsterski, Pałac Buckingham, Tower Bridge, czyli piękny most, Tower of London. I to są atrakcje, które każdy z nas chciałby zobaczyć. I życzę Wam takich wycieczek do Londynu i Paryża. Ja niestety muszę się przyznać, że w Londynie byłam, ale w Paryżu jeszcze nie udało mi się być. Mam nadzieję, że nadrobię zaległości. Tym, co z Was byli, bardzo zazdroszczę. I cóż mogę powiedzieć więcej? Do zobaczenia na następnej lekcji.